Witam serdecznie wszystkie wagi na waszym lipcowym czytaniu, na waszym horoskopie, tak? I moje kochane wagi, zanim przejdziemy do horoskopu, dosłownie jedno zdanie na dzień dobry. A mianowicie, słuchajcie, od miesiąca lipca postanowiłam sobie i pomyślałam nawet <laughs> o sytuacji, w której chciałabym od lipca robić coś takiego, że ten znak zodiaku, który zdobędzie jak największą ilość tak zwanych lajków pod filmem z horoskopem, otrzyma ode mnie w tym samym miesiącu dodatkowe, rozszerzone czytanie. A więc moi kochani, jeżeli uznacie, że Magda jakoś dała sobie radę z filmem, że jakoś sobie poradziła z kartami, tak? Jeżeli ten film w jakimś tam stopniu Wam się spodoba, to zostawcie tego lajka, tak? I wówczas ja, kiedy będzie zbliżał się koniec miesiąca, zobaczę, który znak tych lajków ma najwięcej i też tym samym dla tego znaku zrobimy rozszerzone czytanie, więc zachęcam gorąco do ewentualnego lajkowania tych filmów, żebyście to właśnie Wy wygrali ze wszystkimi 12 znakami. A póki co, moi drodzy, przechodzimy do waszego czytania lipcowego i moje kochane wagi. Co tutaj widać? Słuchajcie, kartą tła tego czytania jest karta, w której my zaczynamy być może pewne sprawy od nowa, albo też chcemy zacząć od nowa, zostawić przeszłość za sobą i popłynąć ku przyszłości. Słuchajcie, to się może tyczyć tak naprawdę wielu rzeczy. To znaczy ja powiem Wam szczerze, że jak wyłożyłam te karty, początkowo pomyślałam sobie o jakiejś relacji, o związku, w której no, nie do końca mamy szczere intencje, albo powiedzmy coś tutaj takiego dosyć niefajnego się może zadziać, ale też no teraz patrząc na te karty, też widzę tutaj sytuację być może związaną z jakąś pracą, być może związaną z jakimiś nowymi możliwościami zawodowymi w naszym życiu, gdzie my tutaj ewidentnie tak naprawdę zamykamy przeszłość za sobą i otwieramy się na coś nowego. Słuchajcie, to może nawet być wyprowadzka gdzieś indziej, do innego kraju, po to, żeby rozpocząć gdzieś nowe życie. To może być zmiana miejsca pracy, tak? Czyli całkowicie odcinamy się od tego, co było, otwieramy się na coś nowego. Oczywiście to też mogą być związki, tak? Czyli to, że my po prostu chcemy w końcu pójść i brnąć do przodu, zostawić to, co niefajne za sobą. Załóżmy. To jest w ogóle karta karmiczna też, to tak na marginesie dodam. Więc też może to być związane z jakąś sytuacją karmiczną, jakąś relacją karmiczną, tak? Może w ten sposób. Ale to jest tylko to tło, to, że my chcemy po prostu zacząć coś na nowo. Nie zastanawiając się nad tym tak za bardzo, co nas czeka. Po prostu idziemy, brniemy do przodu, bo chcemy w końcu smakować to życie. Mam takie wrażenie.
Słuchajcie, karta, <clears throat> która będzie jakby tematem, bo to było tło, a głównym tematem miesiąca lipca, to jest sytuacja, w której my chcemy coś osiągnąć. Bo dziewiątka monet jest to karta mam wszystko. Osiągnąłem, czy osiągnęłam to, co chcę, to, co sobie zakładam. Chciałabym, żeby coś było moje. To też jest dobre, dobre zdanie. Chciałabym, czy chciałbym oczywiście, osiągnąć coś, żeby coś było mi dane, żebym mógł dostać to, na czym mi bardzo mocno zależy. Żeby, nie wiem, zatrzymać kogoś, na kim mi bardzo zależy. Żeby, załóżmy, prawdy jakieś powychodziły na jaw. Mówię o prawdach, dlatego że tu, słuchajcie, mamy kartę w teraźniejszości, która mówi nam o nieuczciwości, o tym, że czemuś nie ufamy, że do końca nie dowierzamy, że całkiem możliwe, że wydaje mi się, nam się oczywiście, nie mi się, tylko wam się, <laughs> że jest jakaś sytuacja, że zostaliśmy zmanipulowani, że ktoś jest wobec nas nieuczciwy albo wręcz nas okłamuje. My po prostu możemy żyć w takiej fazie, że albo tak myślimy o kimś, albo wręcz nie dowierzamy. Wydaje nam się, że ktoś nieuczciwy nawet zadziała wobec nas i my nie dostaniemy tego, czego chcemy dostać. Słuchajcie, z tych kart też taka sytuacja jakoby może płynąć. To, co mamy za plecami, to jest sytuacja, w której my bardzo mocno, już wcześniej, mam takie wrażenie, wykonałyśmy jakiś spontaniczny ruch, bo my chcemy coś przeżyć, my chcemy mieć jakąś przygodę życia, my chcemy się czegoś nowego doświadczyć, nauczyć. To się, jeżeli na przykład byśmy tutaj rozmawiali na temat pracy, no to jak najbardziej to może mówić o tym, że chcemy po prostu rozpocząć jakąś nową być może karierę, być może w innym miejscu, chcemy czegoś nowego doświadczyć, tak, wejść w coś nowego. My za specjalnie się nad tym nie zastanawialiśmy, bo słuchajcie, giermkowie w tej sytuacji to są takie młode dusze, takie młode energie, które nie mają planów, które nie snują jakichś wizji strategicznych, wiecie, robiąc jakiś biznesplan na 100 lat naprzód. Oni po prostu dostają cynk i wykonują to. Na tej zasadzie, stary, jedziemy w góry? Dobra, to czekaj, to już lecimy. Nie ma tutaj czegoś takiego, że może za 2 tygodnie, przemyślmy to. Absolutnie tutaj nie ma takich klimatów, po prostu działamy. Jest pomysł, jest realizacja w jedną sekundę. Ja mam takie właśnie wrażenie, że to działanie nastąpiło. Słuchajcie, te dwie karty też mogą mówić, gdybyśmy tutaj mówili na temat związków, że całkiem możliwe, że możecie mieć jakieś podejrzenia. Załóżmy, co do osoby, z którą jesteście, czy ta osoba przypadkiem gdzieś was tam na boku nie roluje, nie okłamuje, czy jest na pewno uczciwa wobec nas. Być może nie wierzycie tej osobie z jakichś względów. Ale to tylko tak mówię na marginesie, ponieważ no te karty tu mogą świadczyć na przykład o jakiejś relacji, w której być może są jakieś nieuczciwości i my nie wierzymy temu komuś, czy ten ktoś przypadkiem jest wobec nas uczciwy albo nie.
Ale też może to się tyczyć tego, o czym rozmawiamy teraz, czyli o takiej sytuacji, gdzie wy wykonaliście jakiś ruch bez namysłu i może w tej chwili nie dowierzamy, czy nam będzie coś dane, czy ktoś nas powiedzmy z tego nie okradnie, załóżmy z pomysłu, albo czy ktoś w pewien sposób, no nie wiem, nie będzie sprytniejszy jak ten lis i coś dostanie, na czym nam bardzo zależy, czego my bardzo chcemy. No, taka sytuacja, słuchajcie, z tych kart może płynąć. I moi drodzy, jaki jest rezultat tego wszystkiego? No, rezultatem tego wszystkiego jest taka, aha, jeszcze tak tylko dodam, że tu jakby ta sfera może wprowadzać pewnego rodzaju mętlik we waszej głowie. To tylko tak dodam, bo mi się to nasunęło, że właśnie wam może się tak wydawać, że jest ktoś nieuczciwy, że ktoś źle coś wam życzy, że ktoś jest nieszczery i tak dalej, albo że nic wam nie będzie dane. Wy sobie sami robicie czarny scenariusz. Dlatego, że ja do tej środkowej karty, do tej karty siódemki mieczy dorzuciłam sobie kartę jeszcze jedną, która mi pokazuje, że wy w pewien sposób nie macie możliwości zrobienia ruchu, ale możecie go zrobić. Tylko że wam się wydaje, że wy nic nie możecie, że wy jedyne, co możecie robić, to tylko czekać i stać i czekać i stać. Co będzie? Wy snujecie sobie też, moje drogie wagi, scenariusze negatywne. Tak jakbyście nie myślały, że cokolwiek pozytywnego może was spotkać. I całkiem możliwe, dlatego ta siódemka mieczy jest, że wy po prostu sami snujecie sobie złe wizje. Tak to ujmę. Ale moi drodzy, no tu jaki będzie tego wszystkiego rezultat? Rezultatem jest sytuacja, która pokazuje nam dwojakość sytuacji. Powiem wam szczerze, że gdyby nie ta karta, to mogłabym powiedzieć, że jest to sytuacja, która was na pewno będzie przytłaczać i przygniatać. Będziecie w takiej sytuacji, powiedziałabym, bez wyjścia, takiej, która będzie wam podcinać nogi, skrzydła, nazwijmy to też w ten sposób, gdzie wy będziecie czuli się po prostu przegrani. Tacy, którzy nie mają siły wstać i walczyć. Ale to gdyby nie ta karta. A w tej sytuacji ja widzę to na tej zasadzie, że pewne sprawy, które zadziewają się tu, czegokolwiek by one się nie tyczyły, czy to będzie sytuacja tego, że to ktoś was okłamuje, czy jest nieszczery wobec was, czy to będzie sytuacja, w której załóżmy my nie dowierzamy czemuś i gdzie mamy mętlik w głowie i kurczę, borykamy się z tym wszystkim, to ta karta będzie pokazywała, że to będzie zakończenie tej właśnie sytuacji, która w pewien sposób podcina wam te skrzydła. I, moi drodzy, ruszy coś z kopyta naprzód. Jeszcze w miesiącu lipcu pewne sprawy mogą po prostu przyspieszyć, mogą nabrać tempa.
Może w ogóle cokolwiek w końcu się ruszyć. Być może, moi drodzy, ta karta tła, która pokazuje odetnij się od przeszłości i rusz do przodu, może właśnie jakby czeka tylko za tym pewnym ruchem waszym. Wy chcecie czegoś, coś chcecie osiągnąć i faktycznie może w tym miesiącu lipcu wykonacie ten ruch i wy w końcu wyjedziecie, bo ta grupa osób tutaj patrząc jakby po tym skosie, może na to w końcu liczyć, że wy ruszycie i zaczniecie coś nowego, tak? I ta sytuacja, gdzie wy być może czujecie, że to nie, czy to jest dobre, czy niedobre, czy to jest właściwe, czy może macie jakieś tutaj wątpliwości tego typu, czy ktoś was nie oszuka, załóżmy, tak, że co ja wyjadę, a ten ktoś, kto mi obiecał, załóżmy jakąś pracę, czy cokolwiek, na przykład oszuka mnie w czymś. Więc te wszystkie jakieś wątpliwości, te nieuczciwości znikną, wy w końcu podejmiecie tą decyzję i ruszycie, tak? I jeżeli, to tak jak jeszcze widzieć, no historia numer 3 oczywiście, ale wracając jeszcze do tej historyjki naszej wcześniejszej, po prostu coś, co w tym momencie was bardzo blokuje albo negatywnie nastraja, może się zakończyć i coś w końcu ruszy z miejsca, coś przyspieszy, coś nabierze tempa, coś w końcu zacznie się dziać. Coś zacznie się dziać, tego co być może tutaj wcześniej teoretycznie coś za plecami waszymi nawet chcieliście, żeby w waszym życiu coś się zadziało. Więc całkiem możliwe, że to, że chcecie coś otrzymać, chcecie coś dostać, w końcu nie wiem, no ruszy w waszą stronę. Mam takie wrażenie. Więc moi drodzy, no ciekawe czytanie macie. Na pewno otwierające was na coś nowego, bo ta karta tła dokładnie to pokazuje, że my rozpoczniemy coś nowego. Coś takiego, co w pewien sposób będzie dla was czymś nowym, ale takim, który da wam lepsze perspektywy i lepsze możliwości. No bądź co bądź dajcie mi znać, drogie wagi, bo będę bardzo ciekawa, co też tutaj was tak trapi. A może to wy jesteście nieuczciwi wobec kogoś <laughs> i nie wiecie tak naprawdę, co macie z tym fantem zrobić. Może w pewnym stopniu wiecie, że coś trzeba zakończyć po to, żeby rozpocząć coś nowego. I tak troszeczkę mijacie się z prawdą, być może sami siebie oszukujecie. Słuchajcie, bo ja tak mówię, że ktoś was oszuka albo coś tam, albo że wy czemuś nie dowierzacie. A może to wy sami siebie oszukujecie w czymś. Może czas z tym skończyć, bo to was za bardzo przytłacza. Więc jeżeli coś robicie złego na boku albo sami się oszukujcie, to skończcie to, bo to was będzie coraz bardziej przygniatało, moi drodzy. Chociaż wy to zrobicie, bo rydwan, wychodzicie w karcie rydwanu, wyruszacie naprzód. Więc pewne takie dylematy, pierdalamento, co tutaj się dzieją, znikną. Dobra, moje drogie wagi, czekam za waszymi komentarzami ewentualnymi i pozdrawiam was bardzo serdecznie.